Dobra, no to jadę. Myk. I pyk na kurwę. Oj chuj. Dobra, lecę, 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 lecę. O, siema. Puścio. O kurwa, kolejny grybas. Chodź tu, pokażę ci. Mam coś dla was. Myk na dziada. Myk. Kucańsko, myk. Dobra, spierda... Kurwa! Teleporter, tak, dziękuję, byczku. Zero, byczku. Dam ci kanapkę. No, banana ci dam w takim razie. Pyk. No podejdź tu, kurwa, podejdź. Ja pierdolę! Pora na innego minigana. Biorę tego, tą dziwkę. Się nakurwiam. O kurwa! Snajperinio! No czekaj! Trzymaj, byczku. Ha! Teamwork. Dobra, wchodzimy. O! Myk, myk, nakurwiam. Tak, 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 tak. Uj, spierdalam! O cię chuj, dobra, pora, o. Dobra, no spokojnie, spokojnie. Ja mam medyka, oni się mnie nie spodziewają tutaj. Yes. Zajebiście. Teraz za mną, czy nie ma szpiega? Nie ma. Wpierdalam się to na... Dobra. Kurwa. O cię w pizdę. Dobra, tego się nie spodziewałem, przyznaję. Nie spodziewałem się. Kurwa! No i mój medyk nie żyje. No i chuj mi w dupę. Dobra. No spokojnie. Jak to działko nie zginął, popłaczę się zaraz. Pomogę ci! Ha! Nie zabijesz mnie, jestem zbyt dobry. Co jest, byczku? Nie! Zjedz! Co jest? Wypierdalaj. Myk, dobra. No i chuj. Co jest? Tęskniłeś się za mną, byczku? Dobra. A, zjebałeś, synu. <laughs> Myk! Co jest, byczku? Wypierdalaj. Dobra, teraz robię kurwa. Teraz spinjitsu! Dupa. Spinjitsu! O! O kurwa. No spokojnie, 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 robimy te dziwki. Myk. Teraz na plecy tym kurwom jak szpaj. Na kucak, to kucaka daje. Gdzie spierdalasz, cię gonię. Wrac tu, kurwa! Gonię cię, gonię cię, gonię cię, gonię cię, gonię cię, gonię cię. Chodź tu. Nes! Co tam? Siema, wróciłem do was, medycy. I teraz kurwa myk! Ja pierdo... ja pierdolę. To był zły pomysł. Brońcie, czemu jak się wy kurwa wyginiecie? Wy jesteście... Ja pierdolę, medyk na medyku odpalił Ubera. To jest koniec. Nie! Medyk! Jak on tam wszedł, jebany? E, zajebiście. Dobra, pora zmienić... Chuj, nie zmienię postaci. No spokojnie. Przejęli bok, przejęli, trzeba odbić ten bok. Co jest, kurwo? A chuj ci w pizdę. czternaście sekund, a to koniec meczu. Co jest, kurwo, mojego snajpera? Zdążę, zdążę go zabić. No tak, chuj mi w dupę. Nie tym razem, byczku. Medyk, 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 byk. Siema! Łoty! Łoty! Mojego medyka nie ma takiego. A ty skąd? Pora tu zmienić profesję. Albo chuj, nie, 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 nie ma co. Ale zmienię sobie na kurwa małpy. Łoty! Siema. Zajebiście. Dobra, teraz robię taką. Siema, byczku. Ci w chuja zrobiłem. Giniesz. Wypierdalaj. Dobrze, robimy te kurwy. I myk. I my... Siema! Chuj ci w dupę. Przecież mi się świecą, medyk, trzymaj. Pyk. No i co, kurwo? Jesteś robiony w dupę. No, I myk na... O. Dobra, nie zrobiłem ci medyków, kurwo. Dobra, spowolniłem te dziwki. Dobra, no spokojnie. I myk we fraj... Łoty. Nie ma na mnie trik. Łoty, jak spierdala. Łoty. Ile ich jest, kurwa? Dlatego przegrywają, bo mają, kurwa, samych supportów, debile jebane, ale... A nie będę narzekał. I myk! Łoty. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. No podejdź, kurwa. Czy żeś odjebał, byczku? Nie ma. Nie ma. No i chuj. Kurwa, no. Nes? O, byłem pierwszy, zajebiście. Byłem na koniec meczu, jestem pierwszy, ale jestem koksem. No, no to pora to na jakiś, kurwa, wyścig go-kartów. No tak.